Henryk Reyman, patron krakowskiego Stadionu Miejskiego, długoletni kapitan i pomnikowa wręcz postać dla Wisły Kraków.
To jest charakter, który tak mocno promieniował na resztę drużyny, na tu społeczność Krakowa, na wojsko, którego częścią Reyman był, że to no coś z tego przetrwało do dzisiaj.
Za tym nazwiskiem kryją się również inni, nieco zapomniani bohaterowie ojczyzny, których za wzór w swoim filmie chcą postawić kibice Wisły Kraków.
I tak byli właśnie Reymanowie ukształtowani. Wiedzieli, że Polska, że pomoc innym ludziom jest rzeczą chyba w życiu najważniejszą. No i tymi wartościami w swoim życiu się kierowali. I dlatego chcieliśmy pokazać w szerszym nieco zakresie rodzinę Reymanów.
Film opowiada o czasie testu wartości podczas drugiej wojny światowej.
Kampania wrześniowa, Henryk Reyman staje w obronie ojczyzny. Jan i Stefan Reymanowie działali w konspiracji. Obydwaj trafili w związku z tą działalnością do Auschwitz. Niestety Stefan nie przeżył, zginął w obozie koncentracyjnym.
Zofia w swojej rodzinnej kamienicy ukrywała Żydów, za co została uznana sprawiedliwą wśród narodów świata.
Ukrywała w tej kamienicy rodzinę żydowską. Jak twierdziła, bez względu na to, jaką nację prezentuje dany człowiek, jeżeli można pomóc, to po prostu trzeba pomóc.
W filmie o rodzinie Reymanów nie mogło zabraknąć również wątku piłki nożnej.
W tym filmie oczywiście będzie Wisła, będzie sport, będzie piłka nożna. Bardzo dużą wartością filmu jest szereg, to naprawdę jest bardzo, bardzo dużo zdjęć, dokumentów, materiałów z rodzinnego archiwum, bezcennych, w wielu wypadkach nigdy wcześniej niepublikowanych.
Krakowska prapremiera filmu Reymanowie Wiślaccy Hektorzy, zrealizowanego w dwóch częściach, została zaplanowana na grudzień.